Witam, ja jestem Kxawi, a dzisiaj przybliżę wam postać Jevila z Deltarune. Zapraszam. P S, możecie wbijać na mojego Discorda. Link w opisie. Jevil jest jednym z najtrudniejszych bossów Deltarune. Wiemy, że przed wydarzeniami z gry pracował jako błazen na królewskim dworcu. Pewnego dnia jego osobowość uległa ogromnej zmianie. Zaczął wygadywać różne, często nie mające sensu rzeczy. W tym, że cały świat jest tak naprawdę grą i nic nie ma znaczenia. Z tego powodu został uznany za niepoczytalnego i wtrącony do lochu. Podczas gry spotykamy go zamkniętego w celi. Stwierdza on wtedy, że to wszyscy oprócz niego są zniewoleni i chce, żeby więcej osób było wolnych. Proponuje on nam znalezienie trzech kluczy i otwarcie celi, stwierdzając przy tym, że Sean coś o tym wie. Po zebraniu owych kluczy mamy możliwość walki z nim. Jeśli go pokonamy bez walki, to mówi nam, że zmęczyliśmy go, na skutek czego będzie spał przez następne sto lat. Jednak gdy pokonujemy go walką, to dowiadujemy się o postaci rycerza i nadchodzącym powrocie królowej. Pyta się on nas, czy jesteśmy w stanie to zatrzymać. Dobrze, skoro mniej więcej przybliżyłem wam jego postać, to powiem wam kilka ciekawostek związanych z jego osobą. Imię naszego ulubionego błazna najprawdopodobniej jest połączeniem słów Joker, Jester i Devil. Wyrazy te po przetłumaczeniu na język polski oznaczają żartownisia, błazna i diabła, co najpewniej odnosi się do jego designu i usposobienia. Jevil jest jedyną postacią w Deltarune, która używa głosu i mimo tego nie mówi zbyt wiele. Jego kwestie to między innymi kultowy już Halos i inne temu podobne wyrazy, które możemy zazwyczaj usłyszeć podczas wyprowadzania przez niego ataków. Co ciekawe, w Undertale istnieją jeszcze dwie takie postacie. Są to Mettaton i Flowey. W folderze Deltarune możemy znaleźć pliki muzyczne odnoszące się do jego soundtracków. Widnieją one pod nazwą Pro Joker i Joker. Podczas walki z Jevilem w tle możemy zauważyć karuzelę. Pochodzi ona z The Hoppings, czyli objazdowego jarmarku Newcastle upon Tyne. Jevil jest prawdopodobnie oparty na Jokerze ze standardowej talii pięćdziesiątej drugiej kart. Sama karta może dodać losowości i zamieszania w grze, a postać Jevila prawdopodobnie jest odniesieniem do niej. Kwestie mogę wszystko i metamorfoza prawdopodobnie nawiązują do Lost Clone, czyli wirtualnego zestawu naklejek, który można kupić w sklepie Line. Nasz błazen wraz z kilkoma innymi postaciami został zaprojektowany przez Kanotynes. Wiersz Jak możesz odmować, gdy już grajesz, może odnosić się do wersetu Jak spodziewaj się mnie zniszczyć, kiedy już tu jestem. Wypowiedziane przez Lorda Englisha z Homestuck, serii komiksów internetowych, do której stworzył muzykę Toby Fox. Jak wcześniej wspomniałem, Jevil prawdopodobnie jest wzorowany na Jokerze z talii pięćdziesiątej drugiej kart. No to jest jeszcze jedno, dość interesujące podobieństwo pomiędzy nimi. Wykluczenie ze społeczności i uwięzienie Jevila może być odniesieniem do tego, jak karta Jokera jest wykluczana z talii kart w wielu grach karcianych. Podczas karuzelowego ataku Jevila jedna z kaczek może rzadko mieć twarz Everymana z Undertale.